All rights reserved for me, all your friends, nobody.
Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na taki film trochę gadany. Jak słyszycie, mój głos jest trochę inny niż zazwyczaj. Jestem chora, tak, dopadła mnie zaraza w końcu. No i siedzę w domu, mam trochę wolnego czasu, więc postanowiłam coś dla Was nagrać. Zebrałam pytania od Was, które pojawiały się na moim kanale już od dłuższego czasu. Jest to przedział jakichś dobrych kilku miesięcy. Zebrałam te pytania spod wszystkich moich filmów i dzisiaj właśnie postanowiłam zrobić taki film z odpowiedziami na te wszystkie nurtujące Was pytania, więc jeżeli macie ochotę spędzić dzisiaj ze mną trochę czasu, to oglądajcie ten film dalej. Pierwsze pytanie od Weroniki Adamczyk to pytanie, jaką farbą farbujesz włosy? No i od momentu tego mojego nieszczęsnego pomalowania włosów, pamiętam, że nagrałam wtedy dla Was jakiś tutorial na włosy, chyba jak kręcić włosy bez temperatury. I tam pierwszy raz pokazałam Wam włosy po malowaniu i polała się w ogóle na mnie fala krytyki wtedy, że jak w ogóle mogłam pomalować włosy, że były takie piękne i w ogóle teraz są takie ciemne i brzydkie, w ogóle mi nie pasują. I wtedy w ogóle usiadłam przed tym komputerem taka załamana. Mówię, Boże, no co ja mam teraz zrobić? No przecież z dnia na dzień nic na to nie poradzę. A byłam przekonana, że te włosy wrócą do normalnego stanu, bo malowałam, uwaga, włosy balsamem koloryzującym Matrixa. Tu Wam pokazuję, jak ten balsam wygląda. Kolor, którego wtedy użyłam, to Mokka z poziomu 7 albo 8, już teraz nie pamiętam, z wodą 3% chyba, z tego co pamiętam. No i tak, wtedy w tym filmie pokazałam Wam się od razu po malowaniu i te włosy były faktycznie bardzo ciemne i ja też nie byłam z tego efektu zadowolona. Ale z każdym myciem włosów te włosy wracały do takiego stanu, jaki ja sobie wymarzyłam z tych filmów kiedyś, jak jeszcze mi pisałyście, że miałam fajne włosy wtedy. Ja wiedziałam, że te włosy prędzej czy później wrócą do tego stanu, ale no nie tak od razu się to dzieje, więc tutaj pocieszenie dla wszystkich z Was, które od razu po malowaniu nie są zadowolone z malowania, z efektów malowania. Tak naprawdę ten kolor po kilku dobrych myciach dopiero staje się taki porządny. Tak też stało się w moim przypadku. Ja do tej pory myję włosy szamponem przeciwłupieżowym i te włosy cały czas się rozjaśniają. Jak możecie zobaczyć, już końcówki są praktycznie wypłukane. Oczywiście nie tak jak wcześniej, że widać mocno ten efekt ombre, ale ja sobie dałam na spokój teraz na ten sezon taki zimowy. Powiedziałam sobie, że dam odpocząć moim włosom, bo jednak rozjaśnianie mocno je męczy. Dzisiaj nawet taki pomysł mi się zrodził w głowie, żeby sobie samej wypróbować tą farbą taką do ombre, rozjaśnić te końcówki, ale tak im bliżej do wieczora, tym mniej już ten pomysł w mojej głowie siedzi, bo szkoda włosów. Poczekam może, pozbieram sobie trochę kasy i pójdę do jakiegoś dobrego fryzjera. Jak macie jakiegoś fajnego, to bardzo proszę o polecenie go w komentarzu, być może skorzystam, bo od niepamiętnych czasów naprawdę szukam takiego fryzjera, który zrobiłby mi naprawdę fajne ombre, więc jeszcze raz, Weronika, odpowiadam na Twoje pytanie. Farba, którą pomalowałam włosy, to Matrix szampon koloryzujący, kolor mokka z poziomu 7 albo 8. Tutaj pytanie, gdzie studiuję i co studiuję, padło ze strony Dominiki Mo. Chciałam zapytać się, czy chodzisz na studia, czy pracujesz? Z tego, co mówisz, to masz 24 lata. Więc tak, studiuję nadal, jestem na ostatnim roku studiów magisterskich, studiuję na Uniwersytecie Warszawskim filologię angielską. Czuję się, jakbym przedstawiała się gdzieś na oficjalnej rozmowie. Ale tak, studiuję anglistykę, piszę w tym momencie swoją nieszczęsną pracę magisterską, idzie mi ona jak krew z nosa. Wszyscy obiecywali mi, że jak już zaczniesz, to pójdzie, wszystko będzie dobrze, tylko już zacznij pisać, zobaczysz, będziesz miała flow, będziesz pisała. Nic takiego się jeszcze nie zdarzyło, napisałam w tym momencie 11 stron, za kilka dni muszę oddać pierwszy rozdział, brakuje mi jeszcze jakichś 7 albo 8 stron. Więc tak, studia anglistyczne, no cóż, taką decyzję podjęłam kiedyś, jak jeszcze byłam mega zajarana językiem angielskim, no bo tak naprawdę to była jedna z moich takich największych pasji w tym wieku, kiedy podejmowałam decyzję, co studiować. Teraz pewnie zdecydowałabym się na coś bardziej takiego przydatnego. Mówię tutaj o jakimś kierunku technicznym, który przygotowałby mnie typowo pod jakiś konkretny zawód, bo jednak anglistyka jest taka bardzo ogólna. No i tu o ile daje świetne możliwości co do pracy na przykład w szkole jako nauczyciel języka angielskiego, to ja w tym jakoś się nie widzę. Pracuję jeszcze Jeszcze jako korepetytor języka angielskiego mam jeszcze kilku swoich uczniów. Natomiast nie widzę się w szkole jako nauczycielka, pomimo że moja mama jest nauczycielką i mogłabym nauczycielem być z pokolenia na pokolenie, powiedzmy. Pozdrawiam Cię, mamo, bo wiem, że oglądasz. Ale tak, no, mówią, że coś tam się dziedziczy. No, teoretycznie ja mogłabym nauczycielem, bo jakoś tak wydaje mi się, że umiem chyba przekazać jakąś tam wiedzę, ale wiem, że to nie jest rzecz, z której bym była tak w 100% zadowolona w swoim życiu, dlatego między innymi zajęłam się wizażem i to sprowadza się teraz do mojej pracy, bo w tym momencie pracuję właśnie w Macu w Warszawie. Jest to salon, który otworzył się bardzo niedawno w Douglasie w Wola Parku, więc jeżeli macie ochotę ze mną chwilę porozmawiać, to zapraszam Was serdecznie. Przy okazji Wam dobiorę jakieś fajne kosmetyki. Więc tak, Douglas w Wola Parku, salon MAC. I co do wieku, jeszcze nie skończyłam 24 lat, ale nieubłaganie mnie to czeka w maju przyszłego roku, przepraszam, tego, bo już mamy 2015 rok. No i tak, skończę 24 lata, zawsze powtarzam, że chciałabym mieć cały czas te magiczne 21 lat, kiedy już wszystko na całym świecie można i jeszcze nadal się jest takim młodym człowieczkiem. No ale tak, no 24 niedługo stuknie. No więc tak, taka by była odpowiedź na moje pytanie. Dobra, dalej kręcimy się tak mniej więcej wokół <laughs> tematu mojej pracy, więc teraz dietetyczka pyta, jak zostałaś wizażystką? No to była taka bardzo spontaniczna decyzja w momencie, kiedy pamiętam, dostałam zlecenie na tłumaczenie jakichś fragmentów z encyklopedii sztuki. Miałam to właśnie przetłumaczyć chyba w tydzień, jakoś parędziesiąt stron. I pamiętam, że wtedy nie wychodziłam z domu, nawet mi się nie chciało przebrać z piżamy. Siedziałam po prostu od rana do wieczora i tłumaczyłam te rzeczy. I w tym momencie już po zrobieniu tego zlecenia doszłam do wniosku, że kurczę, to na pewno nie jest to, co ja chcę w życiu robić, pomimo że całe życie widziałam się jako tłumaczkę dokumentów i tak dalej, to właśnie w tym momencie zdałam sobie sprawę, że to mi w ogóle nie sprawia radości. Jak ja mam całe życie przesiedzieć w domu z samą sobą, bez kontaktu z ludźmi, to mi się to po prostu nie podoba. I wtedy doszłam do wniosku, że może faktycznie pójdę w stronę tego, co sprawia mi taką prawdziwą radochę i może tak mocniej zainteresuję się wizażem. I wtedy zdecydowałam się, że pójdę do szkoły wizażu. I tutaj to jest też pytanie, które się pojawiło.
Pyta właśnie Here Comes Forever i pyta: bardzo lubię Twoje filmy, dziękuję. <laughs> Jestem ciekawa, jak zostałaś wizażystką. Kończyłaś jakieś szkoły, coś studiowałaś? No i tak, właśnie ta decyzja o zmianie tak jakby ścieżki zawodowej zaważyła na tym, że zdecydowałam się pójść do szkoły wizażu w sumie tylko po to, żeby mieć papierek, no bo jednak podejmując jakąkolwiek pracę trzeba mieć no, doświadczenie takie udokumentowane. Mnie pytacie, czy właśnie dobrze jest iść do szkoły wizażu, czy nie. Ja z perspektywy czasu oceniam to tak, jeżeli macie już jakiekolwiek zdolności, czy już macie takie podstawy dotyczące makijażu, to moim zdaniem bez sensu jest pójście na taki kurs pełnowymiarowy, bo będziecie tylko tak naprawdę miały możliwość porównać się z innymi osobami, jak Wam to wychodzi, będziecie miały okazję wypróbować różnych kosmetyków, które tam w szkołach są, będziecie mogły przez kilka ładnych godzin po prostu sobie dziennie malować kogokolwiek. No i to jest taka możliwość, którą daje Wam szkoła, ewentualnie jeszcze coś tam mniej więcej nowego się dowiecie. Natomiast jeżeli jesteście laikami i sobie po prostu postanowiłyście, że zostaniecie wizażystkami, to uważam, że to jest naprawdę świetny wybór, bo tam dowiecie się wszystkiego od zera. No i tutaj, ponieważ jest to wiedza od początku tak naprawdę, od zera, no to nie polecam tego osobom, które już jakąś wiedzę mają, bo będziecie się po prostu nudziły i wydacie tylko pieniądze. No ale tak, papierek trzeba było zrobić. Niestety nie było wtedy jeszcze szkoły Daniela Sobieśniewskiego, czyli Pro Makeup Academy, bo na pewno zdecydowałabym się na jego szkołę, a nie tą, do której uczęszczałam. No dobra, powiem Wam, chodziłam do Selectu w Warszawie. Dość popularna szkoła, natomiast no, <clears throat> administracja, czyli osoby, które zarządzają tą szkołą, no to brakuje im niestety trochę profesjonalizmu i cała sytuacja z dyplomem naszym niestety zakończyła się dość niemiło, bo trochę zostałyśmy oszukane. No ale nie będę tutaj wchodziła w szczegóły, bo to już tak jakby może zbyt prywatne i nie powinnam o tym na forum mówić. Pytanie, które jest zarazem propozycją od Kingi Gmińskiej. A może też byś nagrała filmik o tym, jakie pędzle warto kupić dla osób, które zaczynają z makijażem. Taki film pojawił się u mnie już na kanale właśnie po przeczytaniu takich komentarzy i po kliknięciu sobie tutaj przekierowuję Was do tego właśnie filmu o moich pędzlach i tam też mówię o takich podstawowych, które warto mieć przy sobie, kiedy uczycie się makijażu.
Pytanie, które pojawiło się pod vlogiem, czyli wtedy, kiedy chodziłam z aparatem po Nowym Jorku. Milena Całujek pyta, jaki to model Nikona. Ja mam Nikona 5100. Ostatnio bardzo mocno zastanawiałam się, czego nie zamienić na Canona 600D, bo dużo, dużo czytałam, który aparat sprawdza się lepiej do kręcenia filmów. No i jeżeli miałabym wybierać jeszcze raz między aparatem, który mam teraz, a właśnie tym Canonem, to pewnie zdecydowałabym się jednak na Canona, bo trochę lepiej ukazuje balans kolorów, lepiej to wszystko wygląda. Jak jesteście posiadaczkami, posiadaczami tego Canona 600D albo jakiegokolwiek innego, który już ma możliwość nagrywania filmów, to dajcie mi znać, co sądzicie, jak Wam się sprawdza. Może mnie przekonacie już tak na 100% i zmienię w końcu ten mój sprzęt. Natomiast no, na tą chwilę uważam, że te moje filmy nie są takiej najgorszej jakości i chyba nie jest aż tak źle. Nie? Nie? No dobra, w końcu pytanie, które pojawia się pewnie jakieś 10 razy w tygodniu na moim kanale, na moim fanpage'u, na moim prywatnym Facebooku, na Instagramie, wszędzie, gdziekolwiek się da. Jest to pytanie, jaka muzyczka leci na początku w intro, albo co to za muzyka na początku i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Na to pytanie staram się odpowiadać dość tak cierpliwie, z tego względu, że dlaczego w ogóle się irytuję, jak dostaję to pytanie. Bo zawsze, dosłownie zawsze, od kiedy pojawia się to pytanie, zostawiam informację w opisie filmów, że muzyka z filmu pochodzi, uwaga, z banku muzyki. Nie można tej piosenki ściągnąć, ja za tą piosenkę zapłaciłam i po prostu mam prawa do jej używania i nie mogę jej udostępniać dalej. Więc nawet jakbym chciała, to niestety nie mogę Wam jej udostępnić i nie pytajcie mnie już o to, bo no kurczę, bardzo Was serdecznie proszę, żebyście zawsze czytali opis filmu, bo rzeczy typu na przykład, nie wiem, jakie to kolczyki, jaka to pomadka, zawsze staram się umieszczać właśnie w opisie filmu. No i ja po coś jednak umieszczam te informacje, poświęcam swój czas na to, poświęcam jednak swoją uwagę, żeby wszystko raczej było tak, żebyście nie musieli już dopytywać. Więc bardzo Was serdecznie proszę, żebyście patrzyli jednak w tą malutką zakładkę. No, także mam nadzieję, że to pytanie już się nie będzie pojawiało, że już wszystko zostało co do muzyki w intro rozwiane.
Dalej, Black Smoky pisze: uwielbiam Twoje intro, ktoś Ci robił czy sama robiłaś? Intro robiłam sama. Ogólnie cały montaż filmów jest po mojej stronie, więc oprócz tego, że muszę ustawić wszystko, lampy, tło, aparat, to potem jeszcze spędzam kilka godzin właśnie na montowaniu filmów. W tym momencie używam programu iMovie, a całą czołówkę montowałam wtedy jeszcze w programie Sony Vegas. Więc tak powstało właśnie moje intro. Zastanawiam się, czy go trochę nie zmienić. Dajcie znać, czy macie ochotę na jakąś zmianę, czy zostajemy przy tym, co jest. Pytanie o zęby od kogoś z nickiem Bananowy Shake. Wybielałaś może zęby? Jeśli tak, to czym? Może jakieś pasty wybielające? Masz piękny uśmiech, pozdrawiam, misiu kolorowy. Bardzo dziękuję, też Cię pozdrawiam. Co do moich zębów, na to pytanie już tam kiedyś odpowiedziałam, ale odpowiem teraz jeszcze raz. Ja wybielałam moje zęby w życiu tylko raz, było to przed studniówką, czyli jakieś 6 lat temu. I wtedy kupiłam sobie w Stanach paski wybielające po raz pierwszy właśnie. No i używałam, bo chciałam mieć śnieżno-biały hollywoodzki uśmiech przed studniówką. Ale niestety zniszczyłam sobie trochę szkliwo, bo zęby zaczęły reagować na zmianę temperatury, czyli kiedy, nie wiem, piłam herbatę, to trochę bolało, kiedy jadłam coś zimnego, to tak samo odczuwałam dyskomfort. I doszłam do wniosku, że w sumie no, zęby wyglądały naprawdę fajnie, ale ten efekt jednak po, nie wiem, 2-3 miesiącach wrócił już do takiego stanu jak przed paskami, więc w tym momencie, nie wiem, no nie robię w sumie nic szczególnego oprócz tego, że wydaje mi się, że dużą tutaj zasługę ponosi elektryczna szczoteczka do zębów Oral-B i w tym momencie myślę wiele się zmieniło. Ta szczoteczka ma taką gumową głowicę w środku, która naprawdę świetnie ściera cały ten nalot, który się, nie wiem, tworzy po kawie i różnych innych dziwnych rzeczach. Więc uważam, że tutaj elektryczna szczoteczka jest naprawdę godna polecenia i uważam, że naprawdę warto w coś takiego zainwestować. A poza tym to łączę to po prostu z taką zwykłą, dosłownie drogeryjną pastą wybielającą, nie wiem, Colgate albo Blend-a-med i poza tym nic szczególnego nie robię. Myślę, że to jest też kwestia, nie wiem, genów albo kości. No ale nie uważam, żeby one były jakieś takie bardzo białe, ale no bardzo Wam serdecznie dziękuję, bo parę osób już o to pytało, także myślę, że Odpowiedziałam na to pytanie tak, jak mogłam najlepiej. Teraz mamy pytanie od Sabi J. A ja ciągle się zachwycam Twoją angielską wymową. Zrobisz filmik o języku albo opowiesz więcej o Twoim wyjeździe do Stanów, to znaczy dlaczego, na jak długo itp. Jak już powiedziałam, <clears throat> cała seria, tak jakby nie, cały jeden filmik o wyjeździe do Stanów, o tym, jak to zrobić, pojawi się na moim kanale już niedługo. Natomiast co do wymowy. Moim zdaniem tutaj naprawdę wiele pomogło mi to, że ja kiedyś śpiewałam, tak, śpiewałam kiedyś. No i to tak jest, że osoby, które są jakkolwiek uzdolnione muzycznie, ale śmiesznie o tym mówić, jakkolwiek uzdolnione muzycznie, to jednak trochę mają lepszy słuch i wydobywają trochę większe takie drobne szczególiki z dźwięków i uważam, że to naprawdę mi wiele pomogło. Ja angielskiego zaczęłam uczyć się naprawdę późno, bo zaczęłam się uczyć go tak naprawdę w jakiejś drugiej klasie gimnazjum, kiedy już wszyscy jednak zaczynali angielski od podstawówki, jak nie od przedszkola. Ja miałam niemiecki wtedy, którego nie znosiłam. Więc tak, ja angielskiego zaczęłam uczyć się bardzo późno, musiałam wiele nadrobić. Byłam przez kilka lat zagrożona i doszłam do wniosku, że kurczę, w sumie to straszna siara, żeby dziewczyna była po prostu zagrożona z takiego przedmiotu, jakim jest angielski. I wtedy też śpiewałam, no i tak jakby, żeby śpiewać po angielsku, to musiałam się uczyć tych piosenek. I oczywiście ja nie rozumiałam zupełnie, o czym śpiewam, ale uczyłam się tych tekstów tylko tak fonetycznie, czyli dosłownie tak jak śmieją się z tej piosenki, ja, kurczę, w Idolu ta dziewczyna tak śpiewała. A, Ken Lee, hadi budi budaciu. To ja tak właśnie śpiewałam, tworząc w ogóle jakieś dziwne konstrukcje, wyrazy i tak dalej. No i doszłam do wniosku, że kurczę, no w sumie można to zrobić i zaczęłam wtedy spędzać wolny czas na uzupełnianiu podręczników do angielskiej gramatyki. Pamiętam, że moim wtedy po prostu takim mega zajęciem na wolny czas było spisywanie tekstów z piosenek. Mówię tutaj o takim po prostu spisywaniu słów z piosenek. Było to spisywanie takie mega kaleczące język, ale ja jak coś źle zapisałam, to po prostu potem brałam słownik i poprawiałam to na poprawną formę. I w ten sposób nauczyłam się też słówek. Oczywiście po jakimś czasie, jak już naprawdę nie domagałam i wisiało nade mną zagrożenie z angielskiego, to moi rodzice zapisali mnie na kurs do szkoły po prostu języków.
No i tam już tak naprawdę musiałam się tak wziąć ostro do roboty, bo jednak to było trochę żenujące, że osoby, które były ze mną na kursie, były w stanie odpowiedzieć na jakieś tam proste pytania, a ja jednak mnie po prostu zatykało, bo ja nie wiedziałam zupełnie, co mam mówić. Więc no spięłam się jakoś tak w sobie i zaczęłam bardzo mocno sama pracować nad tym angielskim. Siedziałam w domu, oglądałam różne filmy. Pamiętam, że wiele mi bardzo dało oglądanie seriali na Polonii, bo tam leciały napisy na dole. I to jest taka śmieszna sytuacja, że ja kiedy przyszłam do gimnazjum i nie miałam zero w ogóle, nie miałam w ogóle styczności z angielskim, napisaliśmy taki test, który dzielił wszystkich na lepszą i gorszą grupę. No i jakimś w ogóle dziwnym trafem trafiłam do tej lepszej grupy. Dzięki serialom na Polonii i temu, że po prostu te napisy czytałam, jak oglądałam Klan. Więc to był taki śmieszny zbieg okoliczności, no ale oczywiście nie dałam sobie rady w tej grupie i musiałam cofnąć się do tej grupy, która zaczynała dopiero tak jakby, no, od takich podstaw powiedzmy. Podstaw. Pamiętam, że pierwsze zajęcia polegały na tym, żeby powiedzieć, jak przebiegały nasze wakacje. No a ja umiałam powiedzieć my name is Zuzia i to było tyle. Więc to jest taka moja trauma życiowa, która ostatecznie przeistoczyła się w to, co dzisiaj <laughs> robię, czyli studiuję anglistykę. No i to jest taki śmieszny zbieg okoliczności totalnie. Po dziś dzień jestem bardzo, bardzo wrażliwa na angielską wymowę i staram się naprawdę cały czas dowiadywać więcej. Bardzo lubię, jak ktoś pięknie mówi po angielsku, więc też jak uczę angielskiego, to kładę duży nacisk na wymowę. I tak to, no myślę, że tutaj cały czas słyszałam od znajomych, że a, bo ty to latasz do Stanów i to samo ci po prostu wchodzi. Nie, no niestety, to tak nie było, bo ja mieszkałam zawsze w polskiej dzielnicy, gdzie idąc do sklepu pani pytała, w czym pomóc. Ja nawet nie miałam możliwości użyć tego angielskiego, żeby jakkolwiek się sprawdzić, czy w ogóle dam radę, czy nie. Więc tak naprawdę od momentu, kiedy skończyłam te, nie wiem, 18 czy 17 lat i zaczęłam trochę jeździć po tym Nowym Jorku, to w tym momencie no faktycznie mogłam się sprawdzić. A kiedy w ogóle zaczęłam pracę i musiałam się już zetknąć z taką prawdziwą rzeczywistością tam w Stanach, to w tym momencie przeżyłam prawdziwą szkołę życia i to naprawdę bardzo serdecznie polecam każdej osobie, która uczy się języków obcych, żeby się rzucić na taką głęboką wodę, bo takie doświadczenie naprawdę najwięcej Was wzbogaci, naprawdę dużo, dużo Was nauczy. I tak też jest z nauką języków obcych, że cały czas trzeba się uczyć nowych rzeczy, nie można stać w miejscu, trzeba cały czas ćwiczyć, bo jak na dłuższą chwilę się trochę przystanie, to te słowa, konstrukcje wypadają z głowy. I tutaj bardzo serdecznie Wam doradzam, żeby nie skupiać się na tyle Na gramatyce, bo gramatyka poza <laughs> granicami naszego kraju już tak mocno nie obowiązuje, a raczej uczyć się takich podstawowych fraz, które najbardziej Wam się w życiu przydadzą. I oprócz tego oglądajcie mnóstwo jakichś, nie wiem, vlogerów, filmów angielskich, to naprawdę Wam dużo pomoże, bo osłuchacie się wtedy z tym takim prawdziwym angielskim. Polecam też podcasty gdzieś tam na BBC albo na jakichkolwiek innych stronach, aplikacjach na smartfon, bo to daje Wam taki non-stop kontakt z pięknym, takim czystym językiem. Więc tak, to jest taka moja rada od Zuzi, która też uczy angielskiego. Dobra, teraz mamy pytanie od Oli Olecki. I pytanie brzmi, co masz wytatuowane na plecach? Bardzo Cię bolało, jak miałaś robione, bo zastanawiam się nad zrobieniem tatuażu. Więc tu Wam wstawiam zdjęcie z <laughs> mojego właśnie tatuowania pierwszego w życiu i póki co ostatniego. Ja tatuowałam się w Stanach, w Nowym Jorku. To było takie zwieńczenie moich wakacji w Nowym Jorku 2 lata temu. Obiecałam sobie, że zrobię sobie tatuaż. Długo się nad nim zastanawiałam i w końcu postanowiłam to zrobić. Doszłam do wniosku, że takie doświadczenie właśnie przeżyte w Stanach to będzie już takie wow, że na pewno na długo to zapamiętam. I faktycznie tak było. To jest jedna z rzeczy, o których pewnie będę pamiętała do końca swojego życia. No i tak jakby no mam ślad na sobie do końca życia, którego się już raczej nie pozbędę. Ale tak, ja mam wytatuowane właśnie tutaj plecy. Pokazywałam Wam już ten tatuaż w filmie o mnie. No i ja tak sobie właśnie obiecałam, że zrobię sobie tatuaż w miejscu, które będzie takie, że będę mogła je zakryć, bo jednak no, żyjemy w Polsce, w kraju, w którym raczej jeszcze, kraj, który jeszcze się tak na dobre nie otworzył na nowe. I bałam się trochę, że w momencie, kiedy wytatuuję sobie na przykład cokolwiek na nadgarstku, bo to było miejsce, które najbardziej chciałam sobie wytatuować, to zamknę sobie od razu możliwości pracy na przykład w jakichś takich miejscach oficjalnych typu ambasada, urząd i tak dalej. Nie wiedziałam tak naprawdę, gdzie w życiu skończę, więc nie chciałam sobie zamykać furtek. Zdecydowałam się na frazę La vita è bella, czyli po włosku życie jest piękne. Myślę, że to bardzo mocno tak jakby odzwierciedla mój stosunek do życia. Kto oglądał moje vlogi z Nowego Jorku, ten myślę, że mocno zrozumie, że ta fraza się mocno tak jakby uosabia z tym, jakie życie prowadzę, jaki mam stosunek do tego, co robię. Więc tak, uważam, że to był dobry pomysł. Więc tak, to tyle, jeżeli chodzi o mój tatuaż. Czy to jest mój ostatni tatuaż? Nie mam pojęcia. Cały czas się zastanawiam, czy nie wytatuować sobie, nie powiem czego, jak wytatuuję, to Wam pokażę. W każdym razie tutaj z boku na żebrach. Słyszałam, że bardzo boli. Aha, jeszcze a propos bólu, bo na ten temat nic nie powiedziałam. Powiem tak, szłam robić ten tatuaż i zastanawiałam się i w ogóle słyszałam już ten dźwięk tej maszynki do robienia tatuażu, wierciła mi po prostu dziurę w głowie. Więc osoby, które zastanawiają się, czy tatuowanie boli. Moi drodzy, moim zdaniem po przeżyciu tego, co przeżyłam, uważam, że więcej hałasu robi ta maszynka niż to warte. I tak naprawdę to jest takie śmieszne uczucie, jakby ktoś trochę mocniej przycisnął długopis do skóry. Mnie zabolało tylko tak naprawdę przez chwilę, w momencie, kiedy dziewczyna wjechała mi po prostu tą maszynką na kręgosłup. Dlatego domniemam, że na pewno tatuowanie boli, kiedy tatuuje się na kościach albo tam, gdzie skóra jest bardzo cienka. Ale w tym miejscu, w którym ja mam tatuaż, naprawdę zabolało mnie dosłownie przez 2 sekundy. I to tyle. I to też nie był taki ból, którego się nie da znieść. Jak dziewczyny przeżywają co miesiąc bolesne katusze, to takie tatuowanie to już dla Was będzie nic. Więc jeżeli zastanawiacie się i ograniczacie się do zrobienia tatuażu tylko ze względu na ból, to w ogóle się nie zastanawiajcie. Więc tak, chyba temat tatuażu wyczerpałam. No i to by było chyba na tyle. Wydaje mi się, że odpowiedziałam na większość pytań, która pojawiła się i która się jakoś tak powtarzała częściej pod moimi filmami. Jak powiedziałam już wcześniej, seria tak jakby, no znowu powiedziałam seria, ale film dotyczący wyjazdu do Stanów mojego, jak i prawdopodobnie waszego w przyszłości, pojawi się wkrótce na moim kanale. A ode mnie na dzisiaj to jest tyle. Drugą część takiego filmu jak dzisiaj zrobię wkrótce, więc jeżeli macie jakiekolwiek do mnie pytania, to bardzo proszę, zadawajcie je właśnie pod tym filmem, żebym mogła sobie potem spokojnie zebrać w jednym miejscu i odpowiedzieć na nie tak jak w tym filmie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że jakoś mocno Was nie zanudziłam. I to tyle na dzisiaj. Idę się leczyć, bo mój głos już teraz trochę nie domaga. Buziaki moi kochani, do zobaczenia wkrótce.